Chwilką mówiliśmy o sztuce Te, mówiliśmy o tym, że pojawiła się ona przed chińskimi wpływami, nawet na Okinawie, i było to wzmiankowane chociażby w tym poemacie, w tym wierszu Nago Tsiakaty z XVII wieku. Historia wspomina także pewnego okinawskiego karatekę zwanego Sakugawa 1733-1815, który żył w Shuri i nauczył się Tote w Chinach. Był on także znany jako Tode Sakugawa, co znaczyło, że był on mistrzem chińskiego stylu samoobrony, bo właśnie ten oryginalny przedrostek Tode oznaczał, że na wyspach Ryukyu istniały inne sztuki walki. Stąd dodawano przed jego nazwiskiem ten przydomek i także wielu innych mistrzów, o których wspomnę, będzie miało różne przydomki, czy to od miejscowości, czy od stylu, który uprawiali. Rozwój sztuki Te przyspieszył podbój Ryukyu dokonany w 1609 roku przez klan Satsuma z Japonii. Tenże klan zabronił używania broni na Ryukyu oraz ćwiczenia sztuk walki. Używania broni i ten zakaz doprowadził do tego, że chociażby we wsiach w centralnym punkcie znajdował się pal, do którego był przypięty łańcuch. Tam na tymże łańcuchu znajdował się nóż i kto chciał sobie ukroić chlebek, to musiał się do tego noża udać, a nie mieć go w domu, ponieważ było to traktowane jako posiadanie broni wtedy. Zabraniano używania w pewnym okresie tradycyjnych narzędzi rolniczych, ponieważ zauważyli Japończycy, że one też stały się bronią. Tonfa, element uprzęży, dziś tak zwana pałka policyjna, prawda? To nic innego jak element uprzęży na tamtym terenie. Oczywiście koniki troszkę inne, ale trzeba je było jakoś zaprząc do wozu, do wózka, który był ciągnięty, czy do prymitywnego pługa. Sai no kon chociażby pojawia się takie kata i tacy mistrzowie, będziemy o nich wspominać. To nic innego jak popularny na Okinawie i w Japonii także później przyrząd do sadzenia ryżu. No nic innego jak widełki małe, trzymane w ręce z środkowym elementem wydłużonym, służył do tego, żeby tam gdzieś w wodzie, nie do końca widząc to dno, uczynić otworek i potem na głębokość, na jaką pozwalały te wąsy tych widełek, czyli zewnętrzne elementy te Trzy zęby były, no i te dwa zewnętrzne zęby tych widełek pozwalały na to, by zanurzyć odpowiednio, wbić w ziemię odpowiednio, nie za głęboko ani nie za płytko ten przyrząd, to narzędzie i po tym środkowym, prawda, idąc palcem można było zasadzić, czyli umieścić w otworze ziarno ryżu, które później dawało oczywiście odpowiedni plon, bo jak siejemy, to i plon zbieramy. Otóż ten klan Sakugawa, o którym wspomniałem, Satsuma dokładnie, doprowadził do tego, że pomimo wprowadzenia zakazu siłą wręcz, przez 300 lat sztuka ta nie zaginęła, co więcej, spowodowała zwielokrotnienie wysiłków, by przetrwała, przekazywana z ojca na syna w rodzinach okinawskich. Ćwiczono w tajemnicy, spotykano się w odludnych miejscach po nocach, o czym też wspomina właśnie Gishin Funakoshi w swoim Karate do Kyohan, czyli karate Moja droga życia, opisując swoje treningi po nocach. Nauczyciel ze szkoły w ciągu dnia uczył dzieci, młodzież, a po nocach uczeń, uprawiający te pod okiem swoich mistrzów, chociażby Anko Itosu, już wcześniej wspomnianego. Dzięki ustnym przekazom i treningom tajemne techniki chińskich mistrzów zostały poznane, a kata chińskie włączone do sztuki te. To jest ważne, ponieważ mówi się o tym, że kata dzisiejszego karate to elementy ludowych tańców z Okinawy. Coś w tym być może, ponieważ chcąc uprawiać, trzeba było tę sztukę, trzeba było jakby ją zakamuflować. Być może przed Japończykami były odgrywane różne teatrzyki, w których te elementy były wykorzystane, żeby jednak oni się z tym opatrzyli, że co to jest element, my sobie na zabawie wiejskiej tańczymy, no a tak naprawdę z tego tańca wyciągamy później coś, co nam może pomóc w samoobronie. Jeden z najsłynniejszych pokazów dał Kushanku, ale o tym wspomnę, kiedy o tym panu będę chciał powiedzieć. Tu jeszcze raz mamy tą drogę z Chin, Okinawy, Japonii i mamy chiński boks, mamy okinawskie T, czyli rękę, mamy japońskich samurajów z ich sumo, jiu-jitsu, kenjutsu, kendo, iaido i mamy później, idąc z Okinawy w dół, Shorin Ryu, Shorin Ryu. Shorin Ryu, drodzy moi kochani słuchacze, To, no cóż, style, podziały. Shito-ryu, Goju-ryu, Shukokai. Skąd to się wszystko wzięło? Nie było tego w zasadzie dość długo. Dlatego, że z powodu tajemnicy otaczającej treningi karate w XVIII wieku nie istniało coś takiego jak rozróżnienie stylów i odmian, klasyfikacja, próba jakiegoś ogarnięcia tematu. Jednak stopniowo to karate zaczęło dzielić się na dwie główne grupy, typy Shorin Ryu i inaczej mówi się Shuri Te i Shorei Ryu i Naha-te. Shorin Ryu rozwijało się w okolicach Shuri i Tomari, tych miast na Okinawie, a Shorei Ryu w okolicach Naha, stolicy. Funakoshi we wspomnianej już książce Karate do Kyohan przytacza charakterystyki tych dwóch głównych okinawskich stylów karate i stwierdza, że nie wymagały one różnych uzdolnień fizycznych. Twierdzi, że Shurite było szybkie, silne, tak, że dawało przewagę ludziom niskim, którzy specjalizowali się w szybkich akcjach. Naha-te zaś odpowiednie było dla wysokich i ciężkich ludzi. Ale jednakże według Funakoshiego różnice cielesne i osobowościowe nie są ważne w karate. Sedno karate według niego tkwi w procesie, dzięki któremu indywidualności czynią wysiłki, aby stworzyć nieograniczoną siłę przez wykorzystanie głębokiej mądrości. Czyli sztuki walki wypływające z instynktu bezpieczeństwa własnego dążą do tego, by dać człowiekowi, niezależnie od tego, jak jest zbudowany, zrównoważenie osobowości, czyli umysłu i ciała poprzez ciągłe ćwiczenia. Według Funakoshiego na tym polega duch kata karate do. Kata karate do. Dlaczego tutaj mówię o kata, to jeszcze za moment, jakby dlaczego ten nacisk położyłem, o tym za sekundę. Oczywiście są różnice między Shurite i Naha-te, leżą w podstawowych ruchach i metodach oddychania. Nie będę tu wchodził w szczegóły, jeśli kiedyś będziecie zainteresowani, to możemy pokazać, powiedzieć, na czym te podstawowe różnice polegały. To, co łączyło te dwa style, te dwie odmiany, to postawa naturalna. Działanie w naturalnej postawie. I z tą popularną, naturalną postawą Was, moi kochani, zostawiam, żeby jeszcze za moment o popularyzacji karate kilka słów powiedzieć, o sytuacji powojennej, czyli po II wojnie światowej i już przejść może do poszczególnych postaci naszych dawnych, drogich mistrzów karate.